Cześć, mam na imię Agnieszka, lubię gadać do telefonu, a to jest cykl Mama na spacerze. Dzisiaj chciałabym pogadać trochę o karmieniu piersią. Tytułem wstępu ja jestem mamą dwójki, moja starsza ma dwa i pół roku, a moja młodsza dwa miesiące i właśnie tutaj spaceruje ze mną w wózeczku. Muszę przyznać się do tego, że ja przez właściwie prawie całe moje życie byłam przekonana, że nie będę karmiła dziecka piersią. Nie dlatego, że nie chciałam, ale dlatego, że byłam przekonana, że po prostu nie będę potrafiła. Z tego względu, że słyszałam o tym, że coraz więcej kobiet używa mleka modyfikowanego. Moja mama też takiego używała, dlatego że jej powiedzieli, że ma słaby pokarm. Ja myślałam, że będę miała tak jak moja mama i przez właściwie wiele lat byłam przekonana, że nie będę potrafić karmić. Zaczęło się to trochę zmieniać, kiedy obserwowałam moje przyjaciółki, moje koleżanki, które rozpoczynały swoją przygodę z macierzyństwem i one właśnie karmiły piersią. Zaczęłam o tym też czytać i jest teraz taki wielki zwrot ku właśnie karmieniu piersią. W H O rekomenduje nawet dwa lata karmienia. I zaczęłam też czytać na ten temat, oglądać na ten temat filmiki na YouTubie i powoli zaczęłam mieć nadzieję, że może jednak mi się uda. Postanowiłam spróbować. Im byłam bliżej rozwiązania, jak już byłam w ciąży, im byłam bliżej rozwiązania, tym bardziej byłam zdeterminowana, żeby nie tylko spróbować, ale żeby rzeczywiście wygrać tę walkę o karmienie piersią. Dlaczego chciałam karmić piersią? Oprócz tych y, oczywistych powodów, czyli zdrowia maluszka i mojego zdrowia, jak również tej więzi, o której się mówi, więzi, która się tworzy właśnie podczas tych wielogodzinnych karmień. Ważną rzeczą było dla mnie coś może dosyć mm, specyficznego i dosyć y, y, takiego rzadko y, padającego jako argument. Dla mnie wydawało się to po prostu wygodne. I nie mówię tutaj o początkach, o tym będę za chwilę jeszcze mówić, bo same początki bywają bardzo, bardzo trudne, też to przeżyłam. Natomiast w momencie, kiedy już laktacja jest rozhulana, kiedy karmienie piersią wiadomo już, że idzie dobrze, uważam, że to jest po prostu łatwiejsza opcja niż opcja butelek. Butelki trzeba myć, robić trzeba mieszankę, trzeba dbać o to, żeby temperatura była dobra, trzeba odmierzać mililitry, liczyć mililitry, ile dziecko się napiło, ile zjadło i ile powinno jeszcze dopić. Dla mnie, zwłaszcza na samym początku, kiedy te mililitry są ważne, byłby to dodatkowy czynnik stresu i strasznie dużo zachodu. Trochę nie wyobrażam sobie tego momentu, kiedy ja jestem zaspana w nocy, dziecko płacze, że chce jeść, a ja idę do kuchni i najpierw przygotowuję całe mleko, właśnie martwię się o tę temperaturę, martwię się, czy wszystko jest w porządku, dziecko ciągle krzyczy, ja się denerwuję w-, będąc jeszcze śpiąca, no i podaję to mleko, nie będąc ciągle pewna, czy wszystko jest w porządku. No tak, ja jestem, e, myślę, że zdążyliście się już zorientować, jeżeli widzieliście moje wcześniejsze filmy, jestem osobą, która raczej się stresuje wieloma rzeczami i wieloma rzeczami się przejmuje, tak więc na pewno byłyby to jakieś takie czynniki, które, mm, które by mnie stresowały przynajmniej na początku. Wierzę, że, y, po jakimś czasie dochodzi się do wprawy, natomiast ja ciągle bym pewnie miała z tyłu głowy, czy na pewno robię wszystko w porządku, e, czy dobrze zdezynfekowałam te butelki, czy dobrze je wymyłam i tak dalej, i tak dalej. I szczerze mówiąc, i ja mówię to zupełnie szczerze, podziwiam rodziców, którzy, e, karmią butelką i dla nich nie jest to problem. Pierś jest wygodna, dlatego że kiedy dziecko płacze albo kiedy chce jeść po prostu, e, ja mogę podać pokarm od razu, nie martwię się o temperaturę, nie martwię się o to, czy wszystko jest czyste, o tę higienę. E, nie martwię się także o mililitry, e, czyli nie muszę tego wszystkiego liczyć, po prostu ufam, że dziecko wypiło tyle, ile potrzebuje, a jeżeli wypiło za dużo, to po prostu zaraz uleję, będzie wszystko w porządku. Jeżeli jestem na spacerze, mm, też nie muszę się martwić o przechowywanie tego mleka, o to, czy jeżeli byliśmy w upalny dzień na spacerze, to czy może jednak to, em, słońce nie przygrzało za bardzo i czy to mleko się nie zepsuło, czy ta mieszanka się nie zepsuła, a czy tej mieszanki nie trzeba kiedyś tam wylać, a czy ja ją dobrze przechowywałam i tak dalej, i tak dalej. Po prostu mogę usiąść na ławce i nakarmić moje dziecko w każdym momencie, niemal w każdym, y, niemal miejscu. Oczywiście tutaj też jest pewnie dyskusyjne, czy w każdym miejscu, ale zawsze można gdzieś tam to miejsce znaleźć, no zwłaszcza jeżeli jestem gdzieś tam na spacerze. Czy początki są proste? Zależy. Pewnie dla niektórych kobiet początki są proste. Myślę jednak, że dla większości nie, nie są. E, u mnie było tak, że moja córka nie umiała za bardzo ssać, miała napięcie w buźce. Ja nie miałam zbyt dobrze jeszcze rozkręconej na początku laktacji. Normalna sprawa, na początku ona po prostu nie jest za bardzo rozkręcona, ale ja się bardzo stresowałam i byłam bardzo zmęczona. Mówiłam o tym, dlaczego byłam zmęczona w odcinkach o połogu i o porodzie, dlatego ewentualnie odsyłam do tych wcześniejszych odcinków. Natomiast ja byłam tak wyczerpana i tak zestresowana, y, że, y, po prostu nie sprzyjało to dobrej produkcji mleka. Na szczęście, mimo wszystko, y, udało się karmić moją córkę, rozkręcić tę laktację bez dokarmiania mieszanką. Musieliśmy za to dokarmiać strzykawką, czyli odciągać pokarm i próbować dokarmiać dziecko strzykawką. Nie cierpię odciągania pokarmu, ponieważ nawet przy już dobrze rozkręconej laktacji nigdy mi się nie udało odciągnąć go zbyt dużo.
No jakoś nie lubię się z laktatorami niestety, co ma pewien minus oczywisty. Trudno mi jest zostawić dziecko z moim mężem, ponieważ nie ma jak go <laughs> nakarmić. Te początki były bardzo deprymujące, bo ja nie byłam pewna, czy się uda. Bo gdybym ja wiedziała, że a, początki są trudne, wiele osób przez to przechodziło, ale ostatecznie się udało i ja wiem, że mi też się uda, byłoby mi na pewno łatwiej. Natomiast ja ciągle miałam w głowie historię, że być może e, ostatecznie będę musiała e, zgodzić się na mleko modyfikowane, co było dla mnie bardzo trudną myślą. I co mi wtedy pomogło? Wspaniałe położne w szpitalu. I tutaj taka ciocia dobra rada dla wszystkich osób, które, dla których karmienie piersią jest ważne i które się trochę tego obawiają, zwłaszcza tego początku, żeby zorientować się, czy szpital, do którego jedziecie, ma dobre doradczynie laktacyjne, czy położne właśnie mm, dają taką opiekę w tej kwestii. W szpitalu, w którym ja rodziłam, ta opieka była genialna. No, <laughs> ja nie umiałam zupełnie dostawić mojej córki do piersi i ciągle kogoś prosiłam o pomoc. To było tak, że przychodziła pani położna, dostawiała mi fizycznie dziecko do piersi, dziecko próbowało coś tam possać, zaraz się oderwało, ja nie umiałam jej z powrotem dostawić i co? Szłam i znowu prosiłam położną, żeby przyszła i żeby znowu mi ją dostawiła, więc byłam naprawdę no, bardzo takim upierdliwym <laughs> pacjentem, ale to nic. I nie martwcie się tym i się tym nie przejmujcie. Ta walka jest warta no, tego wysiłku, to znaczy potem wynik tej walki jest wart tego wysiłku. Gdyby nie to wsparcie położnych i gdyby nie to, że położne były mądre i mnie nie namawiały od razu na modyfikowane, bo gdyby mi położna powiedziała: pani, tutaj nic nie ma, e, jedziemy z modyfikowanym, to ja mimo swojej determinacji pewnie bym uwierzyła e, i pewnie bym nie zdołała nakarmić mojej córki. Mimo wszystko położne widziały moją determinację i mi w tym pomogły. I myślę, że to jest bardzo kluczowa rzecz, żeby to wsparcie mieć. Jeżeli nie będziecie miały tego w szpitalu, warto mieć wsparcie oczywiście w partnerze, warto mieć wsparcie w swoich przyjaciółkach, ale warto też umówić się do doradcy laktacyjnego, który pomoże, być może położna również na wizytach patronażowych może pomóc. Myślę, że ta opieka jest kluczowa w momencie, kiedy Ten początek jest trudny. A początek jest trudny dlatego też, że się wiąże ze stresem, no bo nie jest się pewnym, czy dziecko je wystarczająco dużo. Ono traci najpierw na wadze, jest to normalne, ale nie może stracić za dużo. Moja córka y, potrafiła spędzić przy piersi właściwie cały dzień, ale miała bardzo mało tego aktywnego ssania i ja cały czas nie byłam pewna, czy ona w ogóle cokolwiek zjada. Potem oczywiście, kiedy już kilka dni upłynęło i ważyliśmy moją córkę i ona przybierała na wadze, odetchnęliśmy z ulgą. Ostatecznie e, udało się rozkręcić tę laktację, jak już mówiłam, i karmiłam swoją córkę ponad dwa lata. E, musiałam ją odstawić, ponieważ byłam w kolejnej ciąży, no i nie chciałam odstawiać razem z maluchem, a też nie widziałam, oczywiście można podobno karmić w tandemie, natomiast ja się tego obawiałam. No nie byłam przekonana, czy po prostu sobie z tym poradzę, dlatego postanowiłam odstawić moją starszą córkę jakieś trzy cztery miesiące przed pojawieniem się siostrzyczki. Więc karmiłam długo. No i dlatego też za drugim razem podeszłam do tego zupełnie inaczej. Wiedziałam już, że potrafię karmić. No właściwie karmiłam cztery miesiące wcześniej jeszcze, więc nie zakładałam w ogóle problemów. Myślę, że to podejście, ten brak stresu, jak również to, że byłam wypoczęta, pomogło w tym, że rzeczywiście nie było żadnego problemu z laktacją. Ja też wiedziałam, jak ten początek może wyglądać i jak tak naprawdę mało tego mleka jest na początku i mnie to wcale nie martwiło. Jedynym problemem <laughs> było to, że moje dziecko okazało się mm, ogromnym śpiochem i ciężko mi było ją wybudzić na te karmienia, ciężko mi było ją dostawić, bo po prostu nie chciała jeść, chciała spać. Było to dla mnie trochę stresujące, z drugiej strony cieszyłam się, że śpi, <laughs> ponieważ mogłam dzięki temu sama odpocząć. Czy są jakieś minusy karmienia piersią? Oczywiście, że są. Głównie to, co wspominałam wcześniej, jestem właściwie przyspawana do swojej córki, ponieważ no, mój mąż jej nie nakarmi. Ja też nie jestem w stanie za bardzo odciągnąć mleka, tak więc no, dziecko, jeżeli jest głodne, no to potrzebuje mnie. No i rzeczywiście jest to ogromne ograniczenie wolności. Jak mówiłam we wcześniejszym, jednym z, ze wcześniejszych odcinków, ta wolność jest dla mnie bardzo ważna, a przynajmniej była, jak była. Natomiast jaka jest moja myśl? To mija. I przy pierwszej córce no, było to trochę klaustrofobiczne i było to takie trochę deprymujące, zwłaszcza że właśnie moja córka całymi dniami chciała być przy mnie. Ja całymi dniami siedziałam na fotelu z przerwą tylko na spacer z nią w wózku. No i na noc, ale w nocy też się karmiłyśmy.
Przeczytałam wtedy bardzo dużo książek. Myślałam właśnie, że początek macierzyństwa to będzie koniec z czytaniem. Nigdy nie przeczytałam tak dużo książek jak wtedy, więc właściwie jak myślę o tych dniach, tak z perspektywy czasu, to pamiętam właśnie głównie to, że tak sobie czytałam i siedziałam. Nie pamiętam za bardzo tego bólu kręgosłupa. Ostatnio mi mąż przypomniał, jak mnie bolał kręgosłup. No i właściwie właśnie tego poczucia klaustrofobii. Natomiast wtedy wydawało mi się, że ten czas nigdy nie minie. On mi się tak rozciągał w takie długie, długie dni. Minął. Jestem już teraz z drugim tutaj dzieckiem, które akurat je szybko, konkretnie, nie przeciąga sprawy, <laughs> więc tutaj jest dla mnie bardzo, bardzo wyrozumiała. No co, co jest dla mnie dużym ułatwieniem przy tym, że mam jeszcze starszą. Ale ja wiem, nawet jeżeli ja muszę przy niej być i właściwie spędzam z nią też prawie całą dobę, ja wiem, że to jest tylko kilka miesięcy i one bardzo, bardzo szybko miną i ja się nimi staram jak najbardziej cieszyć i kiedy ją biorę do siebie, staram się właśnie spojrzeć na nią i po prostu się uśmiechnąć, ucieszyć się jej obecnością. E, Naprawdę, wszystkim mamom, które, którym wydaje się, że, e, że, że straciły całą wolność, e, że to jest jakaś taka niekończąca się historia, ona bardzo, bardzo szybko mija. I ja chcę się na przykład tą przygodą po prostu nacieszyć. Myślę, że też będziemy się karmić jakieś dwa lata, jeżeli się uda. No i super. <laughs> Życzę Wam dobrego wieczoru, dobrego dnia. Trzymajcie się i być może do zobaczenia w kolejnym odcinku.